Siemanko! Witajcie w, pier- w trzecim już odcinku z Mega P V P. Dzisiaj gramy klasą łucznika i mam nadzieję, że nam się dobrze grało, <laughs> ale ja od razu mówię, będzie porażka. F G, dawaj, dawaj, dawaj. Od razu już nawet bez przechodzenia próbujemy strzelać w tych zawodników. Tyky, dawaj, dawaj. Spierdalaj, spierdalaj ci powiedziałem. No, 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 no. Może dzisiaj porażka właśnie z tą klasą, ale powiem dzisiaj zamiar dla was dwie klasy wam pokazać. Kurde, <laughs> nie udało się. Klasa ta posiada zbroję kolczastą. To patrzcie, nie mam F P S-ów. Dlaczego mam szesnaście tylko F P S-ów? Przecież przed tym chwilą miałem, tak mi dobrze chodziła gierka. Nawet przy nagrywaniu powiem, że mi dobrze chodziła. Ej, to jest dobre miejsce teraz, żeby na przykład w nich nawalać. Czekajcie, poczekam na odwet i pójdę sobie tutaj na ten dach. Dobre to. Spokojnie, dobra. O, dobra, dawaj go. Jeszcze raz w niego. O kurde. <laughs> Ja nie mogę. No już jak widzicie, no godzinka na Mega P V P się pokazuje, ale my zmieniamy klasę. Dzi-, jeszcze dzisiaj chciałem pokazać właśnie barbarzyńcę, to jest troszkę klasa większa do pokazania. Dobra, i o to w tej chodzi. Ta klasa jest naprawdę spoko klasą. Tylko trzeba się umieć nią obsługiwać, bo jeżeli się nie umie, to jest dupa i nie da się grać. Właśnie gościa zabiłem. Wczoraj sobie właśnie ulepszyłem cios krytyczny, więc mam nadzieję, że będzie nam się po prostu, bo jak podskakiwać, to będzie po prostu lepiej nam się walić konia. <clears throat> No, czekaj, no, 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 no. Jak wiecie, była ostatnio ankieta, to może wam jeszcze co nie wiecie. Co będzie? Wygrało tam chyba gry internetowe i przeglądanie Facebooku. To co chcieliście też bardzo. Więc jakbyście będziecie mogli, po prostu napiszcie mi, co byście chcieli najbardziej. Ja to uszanuję i... Znaczy to, znaczy to do tych Facebooku potrzebuję waszych kont, które, chcie, które pozwolicie mi na udostępnienie, tak? Pokazanie, nie wiem, jakichś stron waszych na przykład na Facebooku. I tak dalej. No sobie piszcie, co tam będziecie chcieli. Przecież to jest wasze... Właśnie to jest jakby wasza seria, tak? To wy decydujecie, kiedy ten odcinek się pojawi. Jeżeli nie dostanę żadnych tam powiadomień, to seria po prostu nie będzie, tak? Mm, dalej ciągnięta. No bo po co mamy robić te w to, co nie mam, po prostu nie mam jak, co nie?
Yy, pet gracza. Aha, to jest pet jakiś. Ja pierdzielę, myślę, że to jakiś gracz. What the fuck. O, dobra, dobra. Tu jest gościu, który chce ode mnie wpierdol. Masz, chcesz wpierdol? To podejdź. O, no dobra, spoko. Spoko, naprawdę. Najlepszy Minecraft po prostu. Patrzcie na to, teraz to zrobimy. No, znaczy to teraz nie zrobimy. Schowam mu się. Mhm. Jest tutaj tego kurczaka. Musi, że mu wszystko się udaje. No, bo miał rację, bo wszystko mu się udaje. Yy, a właśnie, jestem... <clears throat> Sorry. O, wywaliło mnie z internetu, więc widzimy się za chwilę, jak mój internet mi wróci. Yy, dobra, jestem już, internet odzyskałem, wybieramy, yy, co ja miałem zrobić. <laughs> Co ja robię? Klasę. Mieliśmy barbarzyńcę, więc gramy dalej. I właśnie, jeszcze, bo na pewno nie wiecie, doszły wreszcie na serwer dusze, gdzie nasze dusze będziemy mogli sobie po prostu wymieniać na jakieś tam skrzynki. Yy, jeszcze chciałem was poinformować, bo w poziomach... A, czy nie, czekajcie, to było chyba ulepszenia, trzeba było wejść. Ulepszenia. Yy, ja yy, właśnie pokazałem sobie, wam mówię, yy, cios krytyczny, szansa na cios krytycznego się zwiększa i jest naprawdę spoko. <clears throat> Sorry. Trochę tak sobie over, to <laughs> śmiechwe. To było śmieszne. <laughs> Spierdalaj, ale go teraz ładnie wziąłem, powiem wam. Fajnie też to będzie, wiem, że będzie w sklepie. Mm, po prostu na przykład jak mi się trafił raz ubijać, to tak koksiłem, że ja wam mówię, po prostu to jest hardcore. On już nie żyje, on już nie żyje, on już jest mój, on już nie jest mój. Dobra, dawajcie go. Trzeba go ładnie zaraz zabić. Ale dobra, nie udało się. Yy, jeszcze tam mam, mam tylko potrzebuję trzy dusze. <clears throat> I będę mógł wam pokazać właśnie jakąś skrzynkę otworzymy. Bo mało wyświetleń jest ostatnio pod tymi filmami. Jaki hardcore! On uciekł sobie, cheater. Proszę pani, proszę pani, bo mój kolega jest cheaterem. I co ja mam zrobić? Dek. No spierdalaj ode mnie. Ja cię nie kocham. Naprawdę, tutaj nie ma przejścia. No dobra, zabij mnie już, no dobra, niech ci będzie. Zabij mnie, nie będę mógł sobie wyjść, więc spoko. W następnym odcinku, o właśnie, jeszcze w następnym odcinku wam pokażę maga, to jest chyba jedna z najlepszych klas i postaram się jeszcze o kucharza, ale nie wiem, czy wam się uda. Lecimy, lecimy z nim! Lecimy z frajerem! Frajerzy! Jeszcze ktoś mnie od tyłu brał, oczywiście. Ktoś mnie brał od tyłu! <clears throat> Specjalnie tak uciekałem przed nim. Spierdalaj, bo za chwilę cię zabiję. No właśnie widzę. Lecimy, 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 bo za chwilę nas tutaj zjedzą. <laughs> Zjedzą mnie, proszę pani. Proszę pani. On ma chyba baga. Chyba baga masz. Ale śmieszne. Masz baga. Haj, to jest przecież ten spadochron, zapomniałem. Mam... <clears throat> LOL? LOL! Jak mi dzisiaj słabo idzie. <clears throat> Ale mam nadzieję, że nam się uda za chwilę szybko uzbierać już te, te rzeczy, żeby wam właśnie pokazać już szybciutko. Yy, wylosowanie takich skrzynki. No już mam sporo czasu właśnie. Zdążyć ładnie. Zabiłem go, dobra, spoko. Ja myślałem, że go nie zabiłem po prostu i... Spierdalaj, ja bym go do niego weszedł, bym go zajebał. Sobie tacy ludzie są tacy debilni, powiem wam. Wchodzą specjalnie, co nie, żeby wy go nie zabili. Tylko nie, niech ktoś inny go zabije, no. Dobra, więc teraz już sobie otworzymy skrzynkę dusz. Będzie jak to nim zagramy. Dzisiaj dużo otwieram skrzyneczkę i zobaczymy, co, co nam się po prostu się trafi. <laughs> Jeden punkt doświadczenia. Spoko! Jak to się stało? <laughs> Dobra, nieważne, to nie jest ważne. W ogóle zobaczmy, jak tam poziom poszedł. <clears throat> dwadzieścia jeden. Ej, no, ale cheater! Ale powiem wam, że właśnie dzisiaj dużo jest takich jakby cheaterów. A po prostu mi Minecraft dzisiaj źle chodzi i mi tak laguje, albo mi się po prostu tak wydaje. <clears throat> Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że dacie lajka w górę. Czekajcie. Mam nadzieję, że dacie lajka. Dajcie lajka w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Więcej niedługo serii. Już niedługo, więc na razie. Cześć, pa pa!